Filozof na rowerze, odcinek 42. Dzisiaj nie w terenie, ale na ścieżce rowerowej, na drodze dla rowerów, przepraszam, <laughs> ścieżka to nie jest ścieżka, to jest droga. Prawie jak autostrada. W pięknych parkach na Woli. Będę też się wspinał na górę Moczydło. Znowu, żeby być bliżej bogów. <laughs> Boga. I tak jak mówiłem wczoraj, trochę się zmieni w tych moich filmikach. Dzisiaj nagrywam akurat z mikrofonu na żywo. I tak będę się starał najczęściej. Natomiast tematy, jakie będę poruszał, będą bardziej luźne. Takie jakieś felietoniki takie dźwiękowe o różnych rzeczach, które akurat mi wpadną do głowy danego dnia. I dzisiaj tak właśnie do głowy mi wpadło, zresztą nie tylko do głowy, znaczy nie tylko mnie. Tak rozmawiałem z kolegą przypadkiem o różnych <laughs> zboczeniach, jak to się mówi, ale to akurat nie mieliśmy na myśli seksualnych. Tylko że każdy ma jakiegoś bzika. Jeden zbiera pocztówki, drugi złom, trzeci stare telefony. Inni dzieci kolekcjonują, co bardzo pochwalam. I w dzisiejszych czasach nawet jest fajna sytuacja z takimi ludźmi zbzikowanymi, bo kiedyś to było tak, że żeby znaleźć kogoś, kto miał podobnego bzika, no to w ogóle było prawie niemożliwe, no bo trzeba było gdzieś po znajomych pytać przypadkiem gdzieś tam, na jakieś giełdy może jeździć, czy ogłoszenia, plakaty <laughs> rozwieszać. Mam takiego bzika i chcę trochę pobzikować z innymi, nie? Dzisiaj jest internet fantastyczny, także te grupy bzikowania łączą się jak chcą. Na temat jednego bzika jest wiele grup, różnych jest 150 podbzików. W tych 150 podbzikach jeszcze są różne grupy lubiące się bądź nie lubiące bardziej.
Bo tam się znają, czy się nie znają, tak sobie zmieniają i bzikują w innych grupach. No to jest fantastyczne. Natomiast co jest złe, na co trzeba uważać, to jest to, że wykorzystują te bziki nasze różnego rodzaju oszuści, którzy wykorzystując nasze zbzikowanie chcą nam wcisnąć jakiś kit, coś nam sprzedać, jakoś nas tak zamalwersować, żeby nam się wydawało, że realizujemy bzika, a tutaj, przepraszam, połknąłem muchę, a tutaj doi ktoś nas z kasy, albo no, są tacy, co doją, nie wiem, z emocji, z energii, że różne są rodzaje dojenia, a to dojenie to wcale nie jest nic nowego. Oczywiście najwięcej doi się z kasy, bo to łatwo zabrać, łatwo przyszło, łatwo poszło, się mówi. Niektórzy na takiego bzika rzeczywiście są gotowi wydać wszystko, więc i oszuści mają łatwiej. No i oczywiście internet ułatwia, daje narzędzia wyciągania. Do starszych osób się trafia przez telefon, ale do młodych i zakręconych trafia się przez komórkę. Każe się instalować różne aplikacje, a odpowiednio zmanewrowany człowiek i odpowiednio zakręcony, no jest skłonny, żeby coś wcisnąć, bo to wydaje się niegroźne, jakieś tam zainstalowanie jakiejś aplikacji, a jeszcze jak z banku dzwonią, mówią, że tak trzeba, no to w ogóle rewelacja. Z zamkniętymi oczami <laughs> instalujemy. No ale to też, mówię, nic nowego. Bo dzisiaj przypadkiem też trafiłem na materiał największego kosmity polskiego YouTube'a. Może nie będę zdradzał kto to, może ktoś się domyśli, jeśli o kosmitach mowa. Materiał gdzieś tam się kręci oczywiście w okolicach Sumeru, Babilonii, Gilgameszów i innych cwaniaków.
No i koleś dotarł do takiego dokumentu, pisma, eposu, że ja nie wiem, jak to tam u nich jest, w którym opisuje się budowę jakiejś fantastycznej świątyni. No i oczywiście on tam się doszukuje, że to UFO przyleciało, pomogło, te istoty. No w końcu na końcu, <laughs> koniec końców stwierdza, że rzeczywiście te istoty nie były tylko materialne, ale musiały mieć też wymiar duchowy. Ja twierdzę, że mają tylko wymiar duchowy, a materialne to się robią kiedy chcą i jak chcą i komu chcą. To wcale nie muszą być materialne w żadnym wypadku i wcale nie muszą mieć technologii, tym bardziej, żeby swoje cele osiągać. No i teraz pytanie, czy to te byty nauczyły tak wykorzystywać ludzi przez innych ludzi? Czy to ci ludzie są jacyś nawiedzeni przez te byty? No koniec końców w tym dokumencie datowanym na kilka tysięcy lat przed naszą erą jest jak w mordę strzelił, no cytując, może nie będę dosłowny, ale sens jest taki, że moi drodzy parafianie, czary magia, fikumiku, postawię wam taką świątynię, przylecą zajebiste istoty, będzie szczęście i w ogóle zrozumienie, miłość i dobrobyt, tylko dajcie kasę. <laughs> No dosłownie to jest tak napisane. Znaczy nie dosłownie tak jak powiedziałem, tylko że jest to bezpośrednia prośba, bezpośredni nakaz. Płaćcie podatki, to będzie wam dane. No tak działa państwo, zgadzam się. Natomiast są różne instytucje pozapaństwowe, które jak Robin Hood <laughs> zabierają biednym, a oddają sobie, bo są biedne. Tak? Nie, zabierają bogatym, <laughs> przepraszam. Nie no, zabierają biednym też. Tfu, okrutne. Zdarza się staruszkę wydoić do zera. Tak jak ci oszuści internetowi, są im też inni oszuści, nie internetowi. Świątynni. <laughs> Jezus mówił, że jest wszędzie, że wystarczy Przepraszam, ktoś do mnie dzwoni i nie wiem kto to. No oczywiście bot do mnie dzwoni i chce mi sprzedać fotowoltaikę na balkon. A jeszcze nie był zablokowany przez Samsunga w aplikacji. No to ja go zaraz zablokuję. Dla potomności. No Jezus mówił generalnie, no w ogóle przekaz Jezusa jest taki, że odrzućcie bogactwa, odrzućcie popędy, odrzućcie ziemskie przywiązania i chodźcie ze mną, nie? A to, co się wyprawiało później pod znakiem krzyża, no to przeczy kompletnie temu. I do tej pory tak jest. Kiedyś handel relikwiami, teraz inne ofiary na rzecz budowy świątyń. Dosłownie ofiary. Muszę trochę pogonić, bo miałem na górkę jeszcze wjechać. No i chodzi o to, rzeczywiście nawet z kim bym dzisiaj nie rozmawiał, to wniosek był jeden. Jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Czy to w polityce, sytuacji obecnej. Wiadomo, dominację też, ale pieniądze to jest coś, co daje realny wymiar. Można je policzyć, zmierzyć. Kto ma więcej, ten jest lepszy. Nie trzeba biegać w wyścigach i wygrywać medali, ale wystarczy mieć pieniądze. Odpowiednią liczbę zer na koncie. I już ma się poczucie, że jest się królem <laughs> świata i okolic.
W imieniu pani założyłam.
Czy to ma sens? No nie ma sensu. Się obserwuje tych wszystkich, co idą w materializm. Dosłownie. Czy oni są szczęśliwi? Oni ciągle chcą więcej. A jak mają już dużo, to chcą jeszcze więcej. Więcej, więcej i więcej. Już po prostu nie wiedzą, czego chcą. Byle było tego więcej. A Jezus mówi odwrotnie. Prędzej wielbłąd przejdzie przez ucho igielne, niż bogaty wejdzie do Królestwa Niebieskiego. A wiecie w ogóle, co to jest ucho igielne? Ja nie wiedziałem, że to jest taka furtka mała w murach miasta. Jedyne wejście do miasta możliwe po zamknięciu wszystkich bram to jest właśnie tak zwane ucho igielne. Jest tak małe, żeby nikt uzbrojony, powiedzmy, czy no z ekwipunkiem jakimś się nie wdarł ze zwierzątem czy na zwierzącie, żeby nie zakłócić dobrostanu nocnego. Więc przez ucho igielne tylko człowiek nieobciążony <laughs> mógł się przedostać. To jest taka fajna metafora Jezusowa, bardzo dobrze rozumiana przez współczesnych, obrazowa bardzo. A dzisiaj już trochę mniej może być rozumiana. No się człowiek zmachał trochę. No dobra, zjeżdżamy. Powoli lecimy. To jest szaleństwo oczywiście. Nie chcę nikogo zabić. Nie chodzi o żaden wyczyn, tylko przyjemność z jazdy. No taka śmieszna ścieżka. Turystyczna. Hamuję, nie powiem. Nie dlatego, że się boję o sprzęt, tylko się boję, że mi jakiś biegacz wyskoczy. Albo piesek.
To nie jest trasa zabezpieczona, żeby szaleć. No i wracam. Przepięknie. Zieleń już doznała docelowej niemal bujności związanej z porą roku. Wspaniałe zapachy, świergot ptaków. To tylko mogę powiedzieć, szkoda, że Państwo tego nie czują. Bo tak to i widzą wszystko i słyszą. Mniej więcej w przerwach mojego gadania. No i tak wygląda Park Moczydło, Warszawa Wola. W zimie można pozjeżdżać na sankach, na nartach, na snowboardzie. Wyciągu nie ma, ale można sobie przecież wnieść, wejść. Można pospacerować, pojeździć rowerem w profesjonalnym górskim garniturze. No kto komu zabroni? Człowiek ma jeden rower. No dobra, no ja mam dwa, no ale no nie, fakt, no nie mam roweru pod garnitur osobnego. No. Więc jeżdżę na tym, co mam. A że jeżdżę przeważnie w terenie, no to czasem do pracy też jeżdżę terenowym rowerem. Ale jeżdżę tak, żeby się nie spocić, bo i po co w zasadzie, nie? Nie będę nikomu psuł atmosfery w pracy. Dobra, koniec gadania, bo nie o tym miało być. No w każdym razie wniosek jest ten sam, co zawsze. Follow the money. Czyli miej na uwadze, kto chce ci co sprzedać. Nie wierz w to, że ktoś ci mówi, że tanim kosztem, czy tam małą ilością działań zarobisz tyle i tyle, będziesz mieć więcej i więcej. No bo to jest nieprawda. Przeważnie jacyś tacy kosmici się zjawiają z głupia frant, których nikt nie zna.
Chcą cię poskubać. I mimo to, że jest tak dużo dzisiaj możliwości, internet, różne fora, grupy, social media, mimo to jednak, jak chcesz na serio wejść w jakiś bzik, to pytaj znajomych paszczowo. Nawet znajomych z tego bzika. Spotykajcie się na żywo, bzikujcie w terenie. A takich, co tam bzikują tylko online, coś zapinają, jakieś surowe teksty, żeby nie wiem było jak cudowne, to ostrożnie. Poczta pantoflowa, spotkania w realu, cały czas on top. Także pozdrawiam zza kierownicy. O, karetka jedzie, musimy się zatrzymać. Więc przy tej okazji zakończymy transmisję.